Chciałabym poćwiczyć odmawianie. I zastanawiam się, czy mogłabyś mi zadawać różne pytania, takie prośby, żebym ja mogła mówić, że, nie, że się nie zgadzam.
Mhm. Mhm. Dobra.
Dobra.
E, pójdziemy jutro na spacer?
E, nie. Nie.
A, a może mogłybyśmy, nie wiem, na przykład zjeść obiad razem?
E, nie, jutro, jutro nie będę miała czasu.
Okej. A pożyczyłabyś mi bluzkę?
Moją bluzkę?
Tą bluzkę, no?
Nie. Nie, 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 nie.
Nie? Nie? Bo ona mi się bardzo podoba.
E, tak, i nie chcę ci pożyczyć tej bluzki.
Ale jest taka fajna. No proszę.
Nie, e, nie chcę ci pożyczyć tej bluzki, bo bardzo lubię swoje ubrania i nie lubię ich pożyczać.
<laughs> Ale nawet mi?
E, Słyszę, że jesteś rozczarowana i dalej nie chcę ci pożyczyć tej bluzki, po prostu nie chcę.
Ale nawet raz?
Nawet raz.
A przymierzyć?
Że... A, a czemu chcesz przymierzyć?
To mi się tak podoba. Takie kwiatki ma ładne.
Okej. Um, słuchaj, to może ty byś chciała więcej takich kwiatkowych ubrań w ogóle u siebie. Mogę z tobą się wybrać na zakupy, możemy pójść na ciuch, albo do, mogę cię zaprowadzić do tego sklepu, gdzie ją kupiłam, żebyś mogła taką mieć.
I pójdziesz ze mną?
Mogę z tobą pójść, bardzo nie chcę ci pożyczyć tej bluzki, więc mogę to zrobić dla ciebie, że pójdę z tobą wtedy.
Dobra, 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 dobra. A na pewno nie pożyczysz? No proszę.
Nie, nie chcę. Nie, naprawdę. Wiesz, jestem pełną mam jasność co do tego, że nie chcę pożyczyć tej bluzki.
I jak ci?
<laughs> Trochę to było y, trudne. Może ty byś chciała poćwiczyć?
<laughs> Dobra.
Dobra.
A to pomoże ci?
<clears throat> Mi pomoże y, chyba zobaczyć to z drugiej strony i też y, oswajać się z tym, że ktoś mi odmawia.
Okej.
A tobie pomoże?
No, pewnie.
Dobra. E, słuchaj, przyjeżdża do mnie moja siostra na tydzień i nie bardzo mam gdzie ją przenocować i pomyślałam sobie, że może u ciebie by przenocowała przez ten tydzień.
Nie.
No, ale przecież lubisz moją siostrę, to tylko chodzi o nocowanie.
Mm. Lubię, ale nie.
Ale fajna jest, nie?
No fajna, ale nie, nie chcę, żeby u mnie w domu nocowała.
A, to, a dlaczego nie chcę, żeby nocowała u ciebie w domu?
A wiesz, że ja mam tylko jedno łóżko.
Ale może być na materacu, nie? Zresztą nie wiem, a miałabyś coś przeciwko, żeby z tobą spała w jednym łóżku?
Wiesz co, nie, w ogóle nie, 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 nie chcę, żeby twoja siostra u mnie nocowała.
Mm, ale, ale, ale dlaczego?
Wiesz co, to ja myślę, że ja już powiedziałam i jakoś możesz przypomnieć sobie, co powiedziałam.
No, no ale ja bym chciała zrozumieć dlaczego, może byśmy znalazły jakieś rozwiązanie, nie?
Ja już, ja już powiedziałam.
Że jak mówisz, że masz jedno łóżko i nie chcesz z nią spać, dobrze, no to ona może mieć materac, my mamy materac, możemy pożyczyć.
A powiedz mi, czy ty jesteś w stanie usłyszeć, że ja nie chcę?
No na razie słyszę, ale myślę, że to, wiesz, coś wymyślimy takiego, żeby wszystkich zaopiekować.
A możemy coś takiego wymyślić, co nie będzie obejmowało mieszkania jej w moim domu?
Ale ja nie rozumiem, dlaczego ona nie mogłaby u ciebie tak pomieszkać. Przecież wiesz, znamy się długo, lubimy się, nie wiem, dlaczego nie mogłabyś tego dla mnie zrobić.
Ja nie rozumiem, czemu ona miałaby u mnie mieszkać. Czemu akurat u mnie?
No bo ty też jesteś fajna i myślę, żeby wam było bardzo miło razem.
Że ty chcesz jakoś nas poznać bliżej?
Mm.
<laughs>
E, no ale co, no nie byłoby to fajne? W ogóle dlaczego nie chcesz?
Ale wydaje mi się, wiesz co, że ja już znam, ale chyba nie jestem na ten gotowa, na, na takie, taka znajomość, która wynika z tego, że ktoś mieszka u mnie przez tydzień.
Okej, no dobra, no dobra. To, to co ja mam zrobić w tej sytuacji?
Może Marioli się spyta, jej, ona nie, nie bardzo potrafi odmawiać, <laughs> więc może się zgodzi.
<laughs> Zapytam Marioli.
<laughs>